W szumie naszej codzienności, czy zatrzymujemy się, by zapytać, kim tak naprawdę jesteśmy? To pytanie leży u podstaw autorealizacji, która jest podróżą do najgłębszych warstw naszej świadomości. Autorealizację często porównuje się do obierania cebuli. To proces zanurzania się coraz głębiej w siebie, odrzucania powierzchownych warstw tożsamości, naszej pracy, statusu społecznego czy cech fizycznych, by ostatecznie odkryć naszą istotę, nasze prawdziwe ja. W zawrotnym tempie współczesnego życia zrozumienie i zaakceptowanie autorealizacji jest dziś ważniejsze niż kiedykolwiek. To nasz drogowskaz w burzy, nasz kompas na bezdrożach, prowadzący nas ku życiu w autentyczności, z poczuciem celu i spełnienia pośród chaosu. Umożliwia nam to funkcjonować w świecie nie jako bezmyślne automaty, lecz jako świadome, samoświadome istoty kierujące się głębokim wewnętrznym spokojem i poczuciem kierunku. Podstawy autorealizacji. Zaczynając naszą eksplorację autorealizacji, musimy najpierw zagłębić się w dynamikę ego i prawdziwego ja. Wyobraźmy sobie ego jako charyzmatycznego aktora, który zawsze pozostaje w centrum uwagi, odzianego w kostiumy naszego statusu społecznego, osiągnięć i wyglądu fizycznego. Jednak pod tą fasadą kryje się nasze prawdziwe ja, niezmienna esencja, która pozostaje, gdy kurtyna opada, a oklaski cichną. Podczas gdy ego zajmuje się tym, co zewnętrzne, prawdziwe ja to sfera wewnętrzna. Cichy obserwator, spokój pośród burzy. Ego i prawdziwe ja są jak dwie strony tej samej monety. Często jesteśmy tak zafascynowani błyszczącą, powierzchowną stroną monety, naszym ego, że pomijamy drugą stronę, nasze prawdziwe ja. Rozpoznając tę dwoistość, robimy pierwszy krok ku samopoznaniu. Zaczynamy odróżniać nasze autentyczne ja od ról, które odgrywamy na scenie życia. Umysł oraz sposób, w jaki siebie postrzegamy, odgrywają kluczowe role w tej podróży do samopoznania. Nasz umysł to potężny gawędziarz, snujący skomplikowane opowieści o tym, kim jesteśmy i kim powinniśmy być. Te historie wpływają na to, jak postrzegamy siebie i otaczający nas świat. Często jednak owe narracje kierowane są oczekiwaniami społecznymi, przeszłymi doświadczeniami i wyobrażeniami o własnych ograniczeniach. Nosimy więc te historie jak maski, ukrywając prawdziwe ja przed światem. W poszukiwaniu samopoznania należy poddać w wątpliwość tę narrację, zakwestionować założenia naszego umysłu. Nie oznacza to odrzucenia umysłu, lecz raczej dążenie do świadomego i uważnego stosunku wobec niego. Chodzi o to, by wykorzystywać umysł jako narzędzie do eksploracji, a nie ograniczeń. Podczas wewnętrznej podróży, zdzierając kolejne warstwy naszych mentalnych konstruktów, zbliżamy się do prawdziwego ja i samopoznania.
Głębiej zagłębiając się w koncepcję samopoznania, odnajdujemy jej filozoficzne fundamenty zarówno w tradycjach Wschodu, jak i Zachodu, z których każda oferuje unikatowe perspektywy, lecz wszystkie prowadzą do tej samej prawdy odkrycia prawdziwego ja. Filozofie Wschodu, szczególnie Vedanta i buddyzm, podchodzą do samopoznania przez pryzmat współzależności i nietrwałości. Vedanta, wywodząca się ze starożytnych indyjskich pism zwanych Upanishadami, zakłada, że nasze prawdziwe ja, Atman, nie jest oddzielone, lecz tożsame z ostateczną rzeczywistością, Brahmanem. Cierpimy nie z powodu samej rzeczywistości, lecz z powodu naszego nieświadomego postrzegania jej. Jak głosi powiedzenie Vedanty, nie jesteś kroplą w oceanie. Nie jesteś tylko zwykłą kroplą, jesteś całym oceanem zawartym w jednej kropli. Podobnie buddyzm postuluje urzeczywistnienie anatta, czyli nie ja. Ta głęboka koncepcja zakłada, że to, co uznajemy za ja, jest tylko przemijającą i nieustannie zmieniającą się kolekcją zjawisk, pięciu skupisk formy, uczucia, postrzegania, wytworów mentalnych i świadomości. Medytując nad tym, zaczynamy przejrzeć iluzję oddzielonego, niezależnego ja, co prowadzi nas do drzwi samopoznania oraz głębszego zrozumienia naszej współzależności ze światem wokół nas. Podczas gdy filozofie wschodu kładą nacisk na współzależność i harmonię, myśl zachodnia znacząco koncentruje się na indywidualizmie i racjonalności. Na przykład egzystencjaliści tacy jak Sartre i Nietzsche twierdzą, że autentyczne istnienie polega na aktywnym tworzeniu własnego sensu życia zamiast podporządkowywaniu się normom społecznym czy religijnym dogmatom. Te przeciwstawne perspektywy dostarczają różnorodnych wglądów w ludzkie doświadczenie i stanowią bogaty materiał do filozoficznej dyskusji oraz rozważań. Stoicy, w tym Marek Aureliusz i Seneka, przykładali wielką wagę do zrozumienia praw natury i budowania z nimi harmonijnej relacji. Mocno wierzyli, że kierując naszą uwagę na to, co leży w naszej kontroli, nasze myśli, percepcje i działania, możemy osiągnąć głęboki spokój ducha i prawdziwą wolność, które w swej istocie stanowią niezwykłą formę samorealizacji. Dialog między filozofiami wschodu i zachodu zachęca nas do odkrywania różnych ścieżek prowadzących do samorealizacji. Niezależnie od tego, czy skłaniamy się ku niedualizmowi Adwajty, nietrwałości buddyzmu, indywidualizmowi egzystencjalizmu, czy racjonalności stoicyzmu, podróż ta ostatecznie prowadzi nas do tego samego celu odkrycia naszego prawdziwego ja. Zanurzmy się teraz jeszcze głębiej w ogromny obszar świadomości, tego niezwykle nieuchwytnego stanu bycia świadomym, który autentycznie wyróżnia nas jako istoty czujące. Z neurologicznego punktu widzenia pojęcie ja można postrzegać jako fascynujący rezultat złożonej gry pomiędzy różnymi elementami naszego wspaniale skomplikowanego mózgu.
Według uznanego neurobiologa Antonio Damasio, w jego wpływowej książce The Feeling of What Happens, nasze poczucie ja wyłania się z szeregu niezwykle skomplikowanych procesów mózgowych, które skrupulatnie tworzą szczegółowe mapy stale zmieniającego się fizycznego stanu naszego ciała. Co godne uwagi, te skomplikowane mapy są nieustannie aktualizowane, dając nam głęboko świadomą świadomość naszej własnej egzystencji w każdej cennej chwili. Perspektywy psychologiczne z kolei często podkreślają kluczową rolę poznania w kształtowaniu ja, postrzegania siebie oraz świadomości. Warto zauważyć, że psycholog poznawczy Ulrich Neisser wprowadził kompleksowy model jaźni, obejmujący 5 odrębnych, lecz wzajemnie powiązanych schematów jaźni ekologiczną, jaźń interpersonalną, jaźń rozszerzoną, jaźń prywatną oraz jaźń pojęciową. Każdy z tych różnorodnych aspektów naszego ja odgrywa znaczącą rolę w budowaniu naszej ogólnej tożsamości oraz głębokiej świadomości własnego istnienia. Jak jednak ta złożona zależność neurologii i psychologii wpływa na samopoznanie? Poprzez zrozumienie zawiłych neurologicznych podstaw poczucia własnego ja oraz pojęcie złożonych procesów poznawczych kształtujących naszą autopercepcję, być może możemy nauczyć się zhakować te systemy dla własnej korzyści. Świadomie zmieniając nasze wzorce myślowe i konsekwentnie praktykując techniki przeprogramowywania poznawczego, możemy stopniowo przeorganizować nasze sieci neuronowe i przeobrazić postrzeganie siebie oraz rozległego świata, który nas otacza. To w istocie jest fascynująca nauka stojąca za podróżą ku samopoznaniu. Przypomnijmy sobie mądre słowa Buddy. Wszystkim, czym jesteśmy, jest rezultatem tego, co pomyśleliśmy. Wykorzystując potęgę naszych myśli, możemy wyruszyć w transformującą podróż ku samopoznaniu, przygotowując się do niej, zanim ją rozpoczniemy, gdyż to ma ogromne znaczenie. Samopoznanie, przypomnijmy sobie mądre słowa Buddy. Wszystkim, czym jesteśmy, jest rezultatem tego, co pomyśleliśmy. Wykorzystując potęgę naszych myśli, możemy wyruszyć w transformującą podróż ku samopoznaniu. Przygotowanie do podróży przed wyruszeniem w tę transformującą podróż samopoznania należy dogłębnie zrozumieć ogromne znaczenie wyznaczenia jasnej i niezachwianej intencji. Nasza intencja działa niczym potężny wewnętrzny kompas, który prowadzi nasze myśli, działania, a w konsekwencji kształtuje samą strukturę naszej rzeczywistości. Jak trafnie wyraził to ceniony filozof Epiktet, najpierw powiedz sobie, kim chcesz być, a potem zrób to, co musisz zrobić. Ta mądra rada stanowi kluczowy pierwszy krok na drodze harmonizacji naszych działań z nieograniczoną głębią naszego autentycznego ja. Kultywowanie samodyscypliny to kolejny istotny aspekt tego ważnego etapu przygotowań. Samodyscyplina jest fundamentem, na którym wznosi się gmach samorealizacji.
Dzięki niej zyskujemy kontrolę nad swoimi działaniami, opieramy się rozproszeniom i zachowujemy koncentrację na naszej drodze, a jednocześnie jest ona siłą napędową naszego wehikułu w procesie przemiany i odkrywania siebie. Gotowość emocjonalna i psychologiczna również odgrywa kluczową rolę w przygotowaniach do tej transformacji. Wymaga głębokiej gotowości do zanurzenia się w głąb własnej psychiki, zmierzenia się z najgłębszymi lękami oraz pełnej akceptacji zarówno naszych mocnych, jak i słabych stron. Warto podkreślić, że jest to głęboka, introspektywna podróż do wnętrza, wymagająca niezachwianej odporności, odwagi oraz otwartego serca, gotowego na rozwój i samopoznanie. Na koniec, roli dobrego samopoczucia fizycznego nie można przecenić w tym procesie przemiany. Zdrowe ciało nie tylko jest domem, ale także opiekunem zdrowego umysłu. Regularne ćwiczenia, dobrze zbilansowana dieta, odpowiednia ilość snu oraz praktyki mindfulness, takie jak joga i medytacja, mogą dodatkowo wzmacniać nasze zdrowie fizyczne i znacząco poprawiać jasność umysłu oraz stabilność emocjonalną. Pomyśl o swoim ciele jako świętym naczyniu, które niesie cię przez tę niesamowitą podróż samopoznania. Dbaj o nie, a wiernie poprowadzi cię do wybranego celu. Praktyczne kroki w stronę samorealizacji. Jedną z najważniejszych podróży, jakie podejmujemy w życiu, jest podróż do wewnątrz, podróż introspekcji i samopoznania, która prowadzi nas poza powierzchnię istnienia, docierając do samego rdzenia naszej istoty. Ale jak poruszać się w tej introspektywnej podróży? Introspekcja przypomina patrzenie w lustro. Nie to fizyczne, ale metaforyczne, które odbija nasze myśli, emocje i zachowania. Dlatego pierwszą techniką skutecznej introspekcji jest mindfulness, stan wzmożonej świadomości, w którym obserwujemy swoje myśli i uczucia bez oceniania. Uważność pozwala nam oddzielić się od mentalnego szumu i uzyskać klarowniejszy obraz naszego wewnętrznego krajobrazu. Prostym sposobem na rozwijanie mindfulness jest medytacja, która daje nam spokojną przestrzeń do obserwacji własnego wnętrza. Kolejną potężną techniką jest praktyka ciszy, czyli wewnętrznej ciszy. Cisza to coś więcej niż brak hałasu. Tworzy środowisko sprzyjające głębokiej introspekcji i autorefleksji. Uciszając umysł i ograniczając bodźce zewnętrzne, cisza wzmacnia naszą zdolność do kontaktu z własną głębią i zwiększa naszą wrażliwość postrzegania. Aby włączyć tę praktykę do swojej codziennej rutyny, zacznij od przeznaczenia konkretnego czasu każdego dnia na zachowanie ciszy. Może to być zaledwie kilka minut albo nawet godzina, w zależności od Twojego komfortu. Gdy przyzwyczaisz się już do ciszy, stopniowo wydłużaj ten czas, pozwalając sobie na głębsze zanurzenie się w swoich myślach i uczuciach.
Otwarcie się na ciszę może być doświadczeniem transformującym, oferującym cenne spostrzeżenia i jasność umysłu. Nawet krótki okres ciszy, od kilku minut do godziny, zależnie od twojego samopoczucia, może mieć znaczenie. Im bardziej oswajasz się z ciszą, tym łatwiej będzie wydłużać ten czas i zanurzać się głębiej w siebie. Przyjęcie ciszy potrafi przynieść prawdziwą przemianę, oferując wartościowe wglądy oraz pomagając rozwijać poczucie wewnętrznego spokoju i klarowności. Jako kolejny krok, prowadzenie dziennika okazuje się niezwykle skutecznym narzędziem do samopoznania i autorefleksji. Przypomina to intymną i głęboką rozmowę z samym sobą. Zapewnia bezpieczną, sprzyjającą atmosferę, w której można otwarcie wyrażać swoje myśli i emocje, wspierając głębsze zrozumienie siebie oraz samoświadomość. Pisanie to potężny sposób nie tylko na artykulację swoich wewnętrznych przeżyć, lecz także na rozpoznawanie i odkrywanie wzorców obecnych w myślach, uczuciach i zachowaniach, które mogłyby pozostać niezauważone. Praktyki refleksyjne dodatkowo wzmacniają korzyści płynące z prowadzenia dziennika. Po zapisaniu swoich myśli i uczuć warto poświęcić chwilę, by przeczytać to, co się napisało i zastanowić się nad tym. Można zrobić to od razu lub po pewnym czasie, co pozwala spojrzeć na zapiski z nowej perspektywy. Refleksja nad naszymi zapiskami pomaga nam zrozumieć własne reakcje, rozpoznawać nasze wyzwalacze i dostrzegać rozwój na przestrzeni czasu. Przechodząc dalej, zagłębmy się w temat medytacji. Medytacja nie jest praktyką uniwersalną dla wszystkich. Istnieje wiele technik do wyboru, z których każda oferuje unikalne korzyści i ma własny urok. Uspokajająca medytacja uważności zachęca do życia tu i teraz, obserwowania swoich myśli i emocji bez oceniania. Natomiast praktyka medytacji miłującej dobroci skupia się na pielęgnowaniu współczucia i miłości wobec siebie oraz innych. Osoby ceniące sobie strukturę mogą rozpocząć od prowadzonych sesji medytacyjnych, podczas których instruktor wskazuje kierunek i prowadzi przez cały proces. Medytacja, podobnie jak prowadzenie dziennika, jest osobistą podróżą. Nie chodzi o perfekcyjne opanowanie techniki, lecz o znalezienie tego, co odpowiada właśnie tobie, co sprawia, że czujesz się połączony z sobą, zrelaksowany i pogodny. Może to być cichy kącik w twoim pokoju albo przestrzeń parku na świeżym powietrzu. Niektórzy odnajdują ukojenie w ciszy, inni wolą uspokajającą muzykę albo dźwięki otoczenia. Nie ma tu dobrych ani złych wyborów. Liczy się tylko to, co działa dla ciebie. Z czasem zauważysz subtelne, lecz głębokie zmiany, jakie niesie medytacja. Twój umysł stanie się spokojniejszy, myśli klarowniejsze, perspektywa szersza, a reakcje bardziej zrównoważone. To jak uprzątnięcie bałaganu w pokoju, by odkryć jego naturalne piękno i przestrzeń. Teraz przejdźmy do uważności.
Wprowadzanie uważności do codziennego życia może być tak proste, jak pełne zanurzenie się w rutynowej czynności, takiej jak zmywanie naczyń, spacer czy jedzenie posiłku. Chodzi o to, by przywrócić wyostrzoną świadomość codziennym aktywnościom, być w pełni obecnym i angażować wszystkie zmysły. Jak woda odczuwalna jest na twojej skórze podczas zmywania naczyń? Jaka jest tekstura chleba, który jesz? Czy potrafisz wychwycić różne smaki w swoim posiłku? Jakie dźwięki słyszysz, spacerując znaną ścieżką? Wprowadzanie uważności do codzienności nie polega na dokładaniu sobie kolejnych zadań. Chodzi o zmianę sposobu, w jaki podchodzisz do tych czynności i jak ich doświadczasz. To wyjście poza automatyczny tryb życia i wejście w świadome przeżywanie. Bycie uważnym nie polega na opróżnianiu umysłu z myśli, chodzi raczej o stawanie się uważnym obserwatorem tych myśli, pozwalanie im przychodzić i odchodzić bez oceniania oraz nieustanne przywracanie uwagi do teraźniejszości, gdy zaczyna ona błądzić. Poprzez praktykę uważności i medytacji jednocześnie tworzysz fundament do głębszej więzi z własnym wnętrzem. Rozpoczynasz podróż ku samopoznaniu, która stopniowo odkrywa kolejne warstwy, prowadząc cię do wewnętrznego spokoju i holistycznego dobrostanu. Teraz przejdźmy do pokonywania przeszkód, co jest kluczowym elementem opanowania samopoznania. Zmierzenie się z oporem to często pierwszy krok. Opór pojawia się zawsze wtedy, gdy próbujemy wyjść ze swojej strefy komfortu, ucieleśnia nasze lęki i niepewności. Możesz zacząć kwestionować skuteczność tej podróży lub słuszność jej praktyk. Opór nie jest jednak wrogiem. To znak, że podważasz utrwalone schematy i wchodzisz na ścieżkę wzrostu. Potraktuj opór jak mądrego nauczyciela, który symbolicznie wskazuje obszary w nas samych wymagające uwagi i przemiany. W tym miejscu szczególnie trafnie brzmi znane powiedzenie Rumiego: rana jest miejscem, przez które światło wchodzi do ciebie. Przejdźmy teraz do zarządzania rozproszeniami i przywiązaniami. Wyobraź sobie swój umysł jako ruchliwą autostradę, po której myśli pędzą niczym pojazdy z zawrotną prędkością. Łatwo dać się wciągnąć w ten chaos i podążać za każdą myślą przemykającą obok. Kluczem do radzenia sobie z rozproszeniami jest odnalezienie w sobie wewnętrznego obserwatora. Zobacz siebie, jak stoisz na moście nad autostradą i po prostu przyglądasz się pojazdom bez potrzeby ruszania za którymkolwiek z nich. To oderwanie się przynosi jasność i pomaga zrozumieć, że nie jesteśmy naszymi myślami. Możemy wybierać, z którymi się utożsamiamy. W nieśmiertelnych słowach Marka Aureliusza masz władzę nad swoim umysłem, nie nad zewnętrznymi zdarzeniami. Zrozum to, a znajdziesz siłę. Ta podróż samopoznania polega na uznaniu swojej mocy, wykorzystaniu jej i skierowaniu w stronę świadomego życia.
Chodzi o zrozumienie, że przeszkody na naszej drodze nie mają nas powstrzymywać, lecz kierować naszą uwagę ku obszarom rozwoju. Praktyki duchowe prowadzące do samopoznania. Zanurzenie się w głębie samopoznania wymaga połączenia różnych praktyk duchowych, z których każda ma swoją unikalną wibrację i tor prowadzący do oświecenia. Modlitwa i kontemplacja są niczym latarnia na drodze samopoznania. Modlitwa to nie tylko proszenie, to akt dostrajania się, harmonizowania i współtworzenia z boskością. Kontemplacja natomiast jest cichym dialogiem z samym sobą, procesem introspekcji, który pomaga zrzucać warstwy uwarunkowań, aby odkryć nasze autentyczne ja. Jak trafnie ujął to święty Augustyn: w głąb, w głąb, Bóg jest tam, gdzie jestem ja, gdy nie jestem rozproszony. Mantra i śpiewanie są głębokimi elementami praktyki duchowej. Mantry to wibracje dźwiękowe, które stroją naszą świadomość, podczas gdy śpiewanie jest ich rytmicznym powtarzaniem. To połączenie tworzy pole energetyczne, które pozwala nam przekroczyć natłok myśli i osiągnąć stan zwiększonej świadomości oraz spokoju. Święte rytuały i ceremonie są fizycznym wyrazem naszych duchowych intencji. To potężne narzędzia zakotwiczające nasze zamierzenia, dzięki czemu możemy głębiej łączyć się ze sobą, z innymi i z otaczającą nas kosmiczną energią. Te rytuały mogą przyjmować różne formy, od medytacji przez jogę, po proste akty wdzięczności, przypominając nam o świętości życia. Wreszcie rola nauczyciela duchowego lub przewodnika jest nie do przecenienia. Droga do samorealizacji bywa labiryntem, a obecność przewodnika może rozświetlić ścieżkę, oferując cenne spostrzeżenia i mądrość. Nie podają nam gotowych odpowiedzi, raczej prowadzą nas do zadawania właściwych pytań, pomagając odnaleźć odpowiedzi w nas samych. Jak głosi starożytne chińskie przysłowie, gdy uczeń jest gotów, pojawia się nauczyciel. Labirynt i posiadanie przewodnika mogą rozświetlić ścieżkę, dając cenne wskazówki i mądrość. Nie podają nam gotowych odpowiedzi. Zamiast tego kierują nas do zadawania właściwych pytań, pomagając odkryć odpowiedzi w nas samych. Jak głosi starożytne chińskie przysłowie, gdy uczeń jest gotowy, nauczyciel się pojawi. Dzięki ich przewodnictwu uczymy się, jak kroczyć własną ścieżką ku samopoznaniu, akceptując prawdę o tym, kim jesteśmy i o nieograniczonym potencjale, którym dysponujemy. Życie zgodnie z zasadą samorealizacji to tyleż kwestia osobistego przebudzenia, co wzajemnych powiązań społecznych. To styl życia zachęcający nas, by wcielać swoje najgłębsze wartości, nieustannie się rozwijać i uznawać swoją odpowiedzialność wobec społeczeństwa. Działanie w zgodzie z wartościami to nie tylko pierwszy, ale też kluczowy krok na drodze do urzeczywistniania siebie. Jak mądrze zauważył wielki filozof Friedrich Nietzsche, Ten, kto ma po co żyć, zniesie prawie każde jak. Nasze wartości są jak kompas, który wskazuje kierunek naszych działań, dając im głęboki sens i jasny cel. Dbając o to, by nasze działania były spójne z naszymi podstawowymi wartościami, tworzymy piękną, harmonijną egzystencję, w której świat zewnętrzny płynnie współgra z naszymi wewnętrznymi prawdami i aspiracjami. Ciągły proces wzrostu to kolejny istotny element tej układanki. Samorealizacja to nie tylko cel, lecz nieustająca, przemieniająca podróż rozwoju i samodoskonalenia. Podobnie jak rzeźbiarz, który z precyzją usuwa kolejne warstwy marmuru, nieustannie poświęcamy się rozwojowi osobistemu, zrzucając kolejne warstwy uwarunkowań i kwestionując swoje ograniczające przekonania, aż stopniowo odsłaniamy nasze autentyczne ja. Ten dynamiczny i niekończący się proces napędzany jest naszą wrodzoną chęcią zdobywania wiedzy, ewoluowania i ostatecznego realizowania naszego największego potencjału. Ostatecznie dochodzimy do połączenia między samorealizacją a odpowiedzialnością społeczną, gdzie przebudzenie naszej prawdziwej tożsamości idzie w parze ze świadomością współzależności wszelkiego życia. Z tej szerszej perspektywy zaczynamy rozumieć, że każde nasze działanie wywołuje fale, które sięgają znacznie dalej, niż moglibyśmy się spodziewać. To głębokie uświadomienie prowadzi do jeszcze większego poczucia odpowiedzialności społecznej, skłaniając nas do przyjęcia swojej roli w kształtowaniu świata odzwierciedlającego wartości, które są nam bliskie, a poprzez to podnosi też jakość naszego własnego życia i wnosi wkład w większe dobro. Wyzwania i nieporozumienia. Zacznijmy od kwestii sceptycyzmu i cynizmu. Następnie wkraczamy na trudny teren dotyczący tego, że naturalne, a nawet zdrowe jest podchodzenie do nowych koncepcji z pewną dozą sceptycyzmu. Jednak gdy sceptycyzm zamienia się w cynizm, może stać się przeszkodą na drodze do prawdziwej samorealizacji. Stare powiedzenie głosi: cynik to człowiek, który zna cenę wszystkiego, lecz wartość niczego, lecz wartość niczego. Sceptycyzm może nas ochronić przed fałszywymi twierdzeniami, natomiast cynizm może sprawić, że nie dostrzeżemy prawdy, nawet gdy jest tuż przed naszymi. Musimy pamiętać, że podróż ku samopoznaniu jest głęboko osobistym doświadczeniem, którego wartości nie da się zmierzyć w konwencjonalny sposób. Jest to proces przemiany, który pozwala nam się rozwijać, uczyć i odkrywać nasz prawdziwy potencjał. Przyjęcie sceptycyzmu przy jednoczesnej otwartości może prowadzić do cennych wglądów i rozwoju osobistego. Dlatego podejdźmy do nowych idei z ciekawością oraz gotowością do eksplorowania możliwości, które mogą się przed nami otworzyć. Razem możemy wyruszyć w podróż samopoznania i otworzyć drzwi do bardziej satysfakcjonującego i pełnego sensu życia. Na końcu stajemy przed ważnym zadaniem odróżnienia prawdziwego samopoznania od zaspokajania własnego ego. Droga do autentycznego samopoznania bywa czasem przysłonięta cieniem naszego ego. Łatwo pomylić gratyfikację ego, poszukiwanie zewnętrznego potwierdzenia i uznania z prawdziwym samopoznaniem. Jednak te dwa zjawiska są tak różne jak dzień i noc.
Pierwsze przypomina pogoń za mirażem, który zawsze jest poza naszym zasięgiem, natomiast drugie to przemieniająca podróż do wnętrza, prowadząca do głębokiego i trwałego poczucia spełnienia. Jak pięknie ujął to słynny poeta Rumi, ego jest zasłoną między człowiekiem a Bogiem. W modlitwie wszyscy są równi. Te głębokie słowa przypominają nam o pokornej i wyrównującej sile modlitwy, która przekracza wszelkie bariery i jednoczy ludzkość w jej wrodzonej równości i boskości. W dążeniu do samopoznania musimy nauczyć się odróżniać te wyzwania i nieporozumienia oraz wytrwale podążać swoją prawdziwą ścieżką. Na drodze ku samopoznaniu przemierzyliśmy krajobraz swojego wnętrza, usuwając iluzje i przygotowując grunt pod rozkwit naszego autentycznego ja. Zrozumieliśmy, że samorealizacja nie jest towarem na sprzedaż ani metą do przekroczenia, lecz ciągłym procesem wewnętrznego wzrostu i przemiany. To ogród, który wymaga codziennej troski pielęgnowania naszych pozytywnych cech, przycinania tych negatywnych oraz wzbogacania umysłu samoświadomością i miłością do siebie. Osobiste korzyści płynące z samorealizacji są ogromne i wielowymiarowe. Wprowadza ona w nas głębokie poczucie wewnętrznego spokoju i zadowolenia, uwalnia nas z okowów zewnętrznej aprobaty i pozwala żyć autentycznie i z poczuciem celu. Na poziomie społecznym, gdy jednostki osiągają samopoznanie, przyczyniają się do bardziej empatycznego i harmonijnego społeczeństwa. Samozrealizowane osoby, jak latarnie morskie, wskazują innym drogę ku odkrywaniu siebie, tworząc kulturę wzajemnego rozwoju i szacunku. A więc, drogi widzu, kończąc naszą podróż po samorealizację, zachęcamy Cię do wyruszenia w tę satysfakcjonującą podróż. Pozostań wierny tej drodze, bądź cierpliwy wobec siebie i pamiętaj, że ścieżka do samopoznania jest tylko Twoja. Nie ma dróg na skróty ani uniwersalnych rozwiązań. Jest tak wyjątkowa, jak Ty sam. Zrób pierwszy krok, pielęgnuj swój rozwój każdego dnia i obserwuj, jak rozkwitasz w najautentyczniejszą wersję siebie. Jak powiedział mędrzec Lao, podróż 1000 mil zaczyna się od jednego kroku. Niech ten pierwszy krok będzie początkiem Twojej drogi do samopoznania.